rozproszenie nieustanne niekończące się jedna wielka walka jestem nieustannie rozproszony jedyne co mogę robić to prosić pana boga żeby to przyjął jako moją modlitwę czy walka którą mogę przegrywać i wygrywać ja bym nie stawiał tutaj takich ostrych granic, co jest wygrane, a co jest przegrane. Modlitwa jest modlitwą, nawet kiedy jest rozproszona. Dziękuję.